No ja witam, z tej strony Krapat, kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj zagram sobie w Counter Strike'a Global Offensive i pokażemy, jak to wygląda na tym całym non-prime. A dzisiaj ze mną jest...
Piasek, siema.
A więc zapraszam do oglądania.
Let's not make it complicated.
O dalej, gościu, akceptuj!
No dałem.
Ej, a mnie słychać na tym czasie głosowym, czy nie?
Hi.
Nie wiem, okej.
Yeah, bro, I'm not talking that language.
Chyba tak. Więc zabiłem.
No bez ja jeszcze mnie od tyłu, jak jakiś pedał wziął.
Ja zbiorę broń już.
Ty, jednego chyba zabiliśmy. Ile jest? Już mam śmierć.
No. Give me bro, give me. Oh my god, to jest fajnie, ale dobra, zabiłem go.
No, dlaczego ty go zabiłeś?
What a fucking faggot are you? I can be such a bitch, you get one kill.
Ej, no halo.
Nice, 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 nice while you play.
No i GG.
Yellow, you're such a good player.
Ty, jakiego farta mam w ogóle?
Nice.
I jeszcze mam...
Zdążysz, zdążysz, broń, zdążysz.
Myk, jak rozwaleni w ogóle!
Nice, nice.
You was killing me.
<laughs> Myk!
Neighbor with that team.
Środek, środek!
Tak, 15 środek.
Dwóch środek. Cały team środek! No kurczę, no ludzie, no!
Podniosłem.
Dobra, jeden.
Plan, plan.
Dobra, rozwalony.
Świetny flash, nic nie widzę.
Wszyscy na A byli, mówiłem.
Gin.
No bez kitu, on miał być mój, ty śmieciu głupi, chodź tutaj.
Nice.
Jaki kamp wywalony.
Chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj. Ty śmieciu! Jaki śmieć...
Łap, łap.
No i kurczę, już kupiłem kałacha, frajerze, dobra.
No, a to rzuć mi, rzuć mi. Rzuć mi, G.
Dobra, masz. No i my znowu się wymieniliśmy kałachami.
Go A.
No i fajnie. I tak nie mam skillów, więc... Ej, bomba, bomba! Nie, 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 kur... Give me bomb. No i...
Raszują, raszują long.
No i pewnie się wywali z tą bombą i będzie GG.
No właśnie wywali się. Kurczę, już myślałem, że on tam biegnie. Uważaj, bo oni tam są, za tymi drzwiami, kampią.
Mid, mid, go.
Mówisz? Dobra.
No, no, oni tam kampią na 100%.
Pali się! Ej, spalił się!
No mówiłem. Słyszałem ich. On tak kozacki. Kurczę, no! Ten cwel nie umie rzucać fleszy.
Widziałem śmieć.
No dalej, no idź tam, murzynie głupi. Jak dostał w ogóle w mordę? Co to jest? 61 HP.
Jestem long. Gdzie oni są? Info jakieś. Pan.
Dobra, plantuj. Dobra, mid.
Gdzie jest?
Znaczy nie no, a nie no, kto rzucił smoka?
Flash chyba, nie biega. Ja.
A, no to nie ma go. <laughs> Myślałem, że tak ten... Kill the terrorysty rzucił. Jest jakiś na longu? Jest, dobra.
No ja.
Dobra, na shorcie, no w sumie wszystko jest kryte. Gdzie są?
Nie wiem. Tak sobie rzucam.
Dobra. Dobra, nara. Minus 68, świetnie. Świetnie! I remis będzie co najwyżej.
No bo przegrałem.
No właśnie.
No muszę go teraz zdjąć.
Walić tą grę.
Go A. Rush A.
Wszystkie umiejętności snajperskie, dobra, proszę się uruchomić.
Go, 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 go.
Nie, dobra, gram jeszcze jeden. Drugi odcinek, panowie. Znaczy najlepiej to się kończyło zawsze, jak biegliśmy sobie na A, nie?
No i ten jest, nie wiem, czy to czy nie.
Kurczę, ale walnąłem tego do dupy. Dobra, osłaniaj mnie, cepie. Dobra, ładnie. Dobra, zdjęty. Ty, jakiś ziomek! Rzucił. A, dobra.
Kar jest. Leży.
Dobra, mam bombę.
A, chodź na B, chodź na B, chodź na B, chodź na B.
No właśnie, no idę, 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 dobra. Tunel, tunel. Tunel, jeden jest w tunelu. Na 100%.
Zabiłem go.
Ale jeden jest w tunelu.
Zabiłem go! Wyszedł mi z tego tunelu.
Jak z dziury. <laughs>
Zacząłem tyle czasu żartować.
No panie, no pan idzie tam, no. Czy jakby ktoś był w oknie, to już by dawno cię zdjął.
Nie.
No dobra, nie ma go, no szybko. I się gdzieś porządnie schowaj potem, nie?
Wy się schowaj z jakimś słupem, mordo, bo on cię tam zestrzeli. Uwaga, emocje jak na grzybach. Czy 1 vs 1, czy wygramy, czy nie?
O, cio.
Panie, on tam jest!
Back, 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 back.
Wiem!
Będzie teraz defusing the bomb.
Don't
Myk! Remis!
Ale pieprzysz.
<laughs>
Ja pierdzielę. Ja cały obsrałem, żeby straszyłaś, ty gadasz mi jakieś.
Nie, no dobra, wygraliśmy.
Remis.
Dobra, to remis tak wygrana, nie? Okej, a więc to byłoby na tyle. Jeśli wam się podobało, możecie zostawić oczywiście łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję i walnąć w dzwona. A więc do następnego odcinka. Cześć!